Gościem dzisiejszego Akademickiego Kwadransa Przedsiębiorczości jest pani Kaja Kudła, koordynator dwunastej edycji Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości. Witam, pani Kaju.
Dzień dobry.
Ostatnia edycja odbyła się w trzecim tygodniu listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pani Kaju, zanim przejdziemy do szczegółów tego wydarzenia, proszę nam opowiedzieć parę słów o historii. Skąd się wziął, gdzie się narodziła, skąd się wziął pomysł Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości?
Światowy Tydzień Przedsiębiorczości jest projektem, który promuje świadomy rozwój i podejmowanie biznesowych inicjatyw. I jest to projekt międzynarodowy, który powstał już w dwa tysiące ósmym roku i jest aktualnie realizowany w stu siedemdziesięciu krajach na świecie, w tym oczywiście w Polsce. I polega to na tym, że każdego roku w listopadzie różne firmy, instytucje, organizacje, którym zależy na rozwijaniu przedsiębiorczości, organizują bezpłatne wydarzenia, które są skierowane do bardzo różnej grupy odbiorców. Mogą to być wydarzenia skierowane zarówno dla osób początkujących, które dopiero stawiają pierwsze kroki w biznesie, jak i dla zaawansowanych już przedsiębiorców. I co ciekawe, Polska jest liderem, jednym z liderów tego światowego ruchu. Nie mamy jeszcze statystyk dotyczących tej edycji, która właśnie minęła, ale w ubiegłym roku, w poprzedniej edycji, odbyło się tysiąc czterysta wydarzeń, w których było zaangażowanych dziewięćset partnerów i ponad sto tysięcy uczestników wzięło udział w tych wydarzeniach.
Mhm. Zanim pani nam opowie, co się działo w Lublinie w ramach tego tygodnia, posłuchajmy, co mówili uczestnicy tego wydarzenia.
Nowe władze województwa na czele z marszałkiem Jarosławem Stawiarskim, cały zarząd bardzo otwarci są na współpracę z przedsiębiorcami. Zresztą myślę, że to by było głupotą, gdyby takiej otwartości nie było. Zarząd województwa wraz z Departamentem Gospodarki i Przedsiębiorczości Urzędu Marszałkowskiego przygotowuje czternaście misji wyjazdowych w różne kierunki świata, do różnych krajów, między innymi Francji, Wielkiej Brytanii, ale również i Stanów Zjednoczonych, Emiratów Arabskich, Izraela, Rosji, oczywiście Ukrainy. Przygotowujemy te misje, które mają na celu pomóc, wesprzeć naszych przedsiębiorców w nawiązaniu kontaktów lub rozszerzeniu już ich istniejącej współpracy. Pomagamy w transporcie tychże naszych przedsiębiorców, ale również w zakwaterowaniu w, tam już na miejscu i w kontaktach z przedsiębiorcami danych krajów. Te misje wierzę, że przyniosą dużo efektów. My chcemy monitorować te misje. Chcemy, żeby one przynosiły efekty, żeby, żeby nie tylko przedsiębiorcy byli zadowoleni i mieli korzyści, ale również i nasze województwo. Więc wierzę, że te branże, które wybraliśmy, a są to branża medyczna, rolna, rolno-spożywcza, przetwórstwo spożywcze, ale i również branża meblarska, że te branże będą cieszyły się dużym zainteresowaniem wśród naszych przedsiębiorców i będziemy mieli dużo chętnych do udziału w tych misjach gospodarczych.
No, takim jednym ze sztandarowych projektów, które realizuje Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego, skierowanym dla, do przedsiębiorców i który ma za zadanie właśnie pokonywanie pewnych barier, a w zasadzie docelowo wręcz granic, jest program N L A B, Lubelskie Nevada Acceleration Bridge. On jest realizowany wspólnie z biurem gubernatora stanu Nevady. Program polega, jest złożony docelowo chcemy umożliwić zaistnienie polskim, lubelskim przede wszystkim firmom na rynku amerykańskim poprzez stan Nevada. Generalnie staramy się wspierać te przedsiębiorstwa, które są małe, młode, jeszcze nie mają takiego potencjału kapitałowego, żeby sami budować, rozwijać rynek gdzieś tam zagraniczny. Stąd, stąd też generalnie do, do tych młodych. W przyszłym roku też planujemy kolejny nabór uczestników. Też już tutaj rozmawiamy z przedstawicielami Biura Stanu Nevada nad terminami, jakie będą dla nich odpowiednie do tego, żeby ten program przeprowadzić.
Program Samsung Inkubator przełamuje bariery w biznesie. Dowodem na to jest, jest lokalizacja tego programu, czyli trzy województwa Polski Wschodniej. Rozpoczęliśmy tę inicjatywę w dwa tysiące siedemnastym roku inkubatorem w Rzeszowie. Dziś jesteśmy w inkubatorze w Lublinie, który ruszył w lutym tego roku, a poza tym działa jeszcze trzecie laboratorium w Białymstoku. Kiedy ogłosiliśmy zamiar utworzenia sieci inkubatorów właśnie w tych miejscach, no, spotkał się on z dużym zainteresowaniem, ale też zaskoczeniem mediów i opinii publicznej, dlaczego akurat ten region Polski wybraliśmy i co takiego dostrzegamy, jaki potencjał w tej części kraju. My działamy ponadstandardowo i przełamywanie barier w biznesie to też działanie ponadstandardowe, otwarte, niestereotypowe, ale także odpowiedzialne. W przypadku Samsung Inkubatora oferujemy młodym przedsiębiorcom i startupom wsparcie w postaci szkoleń, ekspertyzy biznesowej, ale też uczenia się technologii. Jako firma technologiczna w, w Warszawie mamy największe po koreańskim centrum rozwojowo-badawcze Samsung i również mentorzy, eksperci z tego centrum rozwojowo-badawczego wspierają startupy z lubelskiego inkubatora. Dodatkowo staramy się promować inicjatywy startupów poprzez zapraszanie ich na różnego rodzaju wydarzenia lokalne, ogólnopolskie. Komunikujemy również w mediach ich, ich działania, cieszymy się z ich sukcesów, jak również organizujemy spotkania z inwestorami, które pozwalają po przedstawieniu prototypu ich pomysł wdrożyć i dalej rozwijać. Najczęściej są to bariery formalne związane z zarejestrowaniem działalności gospodarczej, pokonaniem tak różnego rodzaju procedur, wprowadzeniem właśnie młodych ludzi właśnie w ten świat przepisów często zawikłanych i to wsparcie tutaj u nas mają zapewnione. Często jest też problem w, w przelaniu na, na przysłowiową kartkę pomysłu, który siedzi w głowie, a dalej wdrożeniu. Młodych startupowców też zniechęca informacja, kiedy okazuje się, że podobne konkurencyjne rozwiązanie już, już działa i ten pomysł, który, który mieli do, na myśli, nie do końca jest unikalny, ale my pomagamy im ten pomysł zmodyfikować, naprowadzamy ich na właściwą ścieżkę, żeby, żeby nie rezygnowali, żeby spróbowali może in, innego podejścia. No i ważną też taką barierą jest czas. Czas, ponieważ często, często ci ludzie pracują w innym zawodzie, studiują i praca nad nowym projektem wymaga od nich pracy po godzinach, często zarywania nocy, bądź robienia tego w, w dni wolne od pracy czy, czy w czasie wypoczynku. Światowy Tydzień Przedsiębiorczości pokazuje, że wspólnie wielu partnerów może bardzo wiele zrobić właśnie dla rozwoju przedsiębiorczości. Na pewno jest ważne pokazanie, że wspólnie możemy pokonać bariery właśnie związane z lokalizacją geograficzną, płcią, niepełnosprawnością, dostępem do nowych technologii. Myślę, że też takim nowym motywem, który, który zaistniał, to jest ten element środowiskowy, tak, o którym, którego biznes nie może lekceważyć. O tym się mówi w tej chwili coraz więcej i myślę, że, że ograniczone zasoby naturalne typu woda bądź czyste powietrze, czy też żyzna gleba, no, przyczynią się do tego, że ten biznes będzie trudno prowadzić. Już w tej chwili pla- planując jakieś przedsięwzięcie, należy wziąć pod uwagę, że na przykład ceny energii wzrosną, tak, z powodu ograniczonych zasobów, czy też, nie wiem, nasz kraj może za jakiś czas nawiedzić susza i woda również będzie droższa, czy też nawet niewystarczająca dostępna.
Pani Kaju, każdy tydzień, ten światowy tydzień, każde wydarzenie ma swoje hasło przewodnie. Jakie było hasło przewodnie tegorocznej edycji?
Tak, zgadza się. W tym roku hasłem przewodnim było biznes bez barier. Chcieliśmy w ten sposób pokazać, że biznes może realizować każdy bez względu na ograniczenia. I te ograniczenia mogą być bardzo różne. One mogą być związane z wiekiem, z płcią, z niepełnosprawnością, z pochodzeniem, z brakiem finansowania, z brakiem wiedzy. Również mogą być to bariery architektoniczne czy psychologiczne, wynikające na przykład z tego, że ktoś nie radzi sobie ze stresem. I chcieliśmy pokazać, że każdy ma prawo do tego, żeby się rozwijać, do tego, żeby spełniać swoje marzenia, również biznesowe, i że nie ma barier nie do pokonania.
A o jakich barierach najczęściej wspominali czy partnerzy, czyli osoby, które prowadziły warsztaty? Na jakie bariery najczęściej zwracali uwagę?
Mieliśmy na przykład takie wydarzenie jak gra szkoleniowa, w której uczestnicy mieli wcielić się w różne role i wykonywać różne zadania, mając ograniczone niektóre zmysły, na przykład nie widząc, nie słysząc, nie mogąc mówić albo mając związane ręce. I to były bardzo proste zadania, które prostymi wcale nie były, kiedy trzeba było je wykonać właśnie z tymi ograniczeniami. I chcieliśmy w ten sposób pokazać, no właśnie w jakiej sytuacji są te osoby, które z tymi ograniczeniami zmagają się na co dzień. Dużo było mowy o tym, jak pozyskać finansowanie, jak pozyskać inwestora, czyli w jaki sposób przełamać tę barierę związaną z tym, że brakuje nam funduszy na to, żeby rozpocząć własny biznes. Odbyła się też taka konferencja, debata, rozmowa na temat tego, w jaki sposób pogodzić pracę z opieką nad dzieckiem z niepełnosprawnością. I w tej rozmowie wzięli udział przedstawiciele Fundacji Wiatraki oraz rodzice dzieci z niepełnosprawnością.
Mhm. A kto może zostać partnerem, czyli kto może wziąć udział jako jeden z takich koordynatorów działań mających czy związanych z warsztatami, ze szkoleniami? Jak można zostać partnerem? Jakie warunki trzeba spełniać, żeby wziąć aktywny udział w takim wydarzeniu?
Partnerem może zostać tak naprawdę każdy. Może to być mała firma, korporacja, stowarzyszenie, instytucja publiczna, szkoła, koło naukowe, uniwersytet, biuro karier. Mogą to być studenci, przedsiębiorcy, również osoby prywatne. Może to być tak naprawdę każdy, kto ma jakąś wiedzę biznesową i jest chętny do tego, żeby się nią podzielić z innymi.
Warunkiem, jakim, jaki trzeba spełnić, żeby zostać partnerem, jest to, żeby zorganizować to wydarzenie w tym tygodniu, kiedy Tydzień Przedsiębiorczości się odbywa. A oczywiście wydarzenie musi być związane z przedsiębiorczością i musi zostać zarejestrowane na stronie Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości. Forma tego wydarzenia może być dowolna, może to być konferencja, wykład, spotkanie, mogą to być też na przykład targi. Bardzo często zdarza się, że firmy organizują jakieś swoje wydarzenia, nawet cyklicznie, i planują je po prostu na ten termin, kiedy przypada Tydzień Przedsiębiorczości, po to, by móc zrobić to pod szyldem Tygodnia Przedsiębiorczości, dotrzeć w ten sposób do większej grupy odbiorców, ponieważ jest to promowane nie tylko lokalnie, ale i ogólnopolsko.
Mhm. Z jednej strony mamy takich aktywnych uczestników, czyli firmy i, i te różnego rodzaju organizacje, o których Pani wspomniała, które są odpowiedzialne za pewnego rodzaju wydarzenia, a z drugiej strony mamy uczestnikiem. Jak się można stać uczestnikiem takiego wydarzenia?
Jedyne, co trzeba zrobić, to znaleźć wydarzenie, które nas interesuje, zarejestrować się również na tej stronie. Wiadomo, że te wydarzenia takie typowo warsztatowe mają ograniczoną liczbę miejsc, więc tutaj obowiązuje po prostu zasada kto pierwszy, ten lepszy. Wszystkie wydarzenia są dostępne na stronie tydzień przedsiębiorczości kropka p l. Tam można przejść przez różne filtry, można sobie wybrać konkretne województwo czy konkretną miejscowość, sprawdzić, co się odbywa w całej Polsce, w jakich terminach, jakie to są wydarzenia, są tam opisy, terminy, miejsca i tam można się zarejestrować. Więc każdy, kto jest danym tematem, danym wydarzeniem zainteresowany, może to zrobić.
Mhm. Pani Kaju, jak przebiegała tegoroczna edycja? Pani była koordynatorem na województwo lubelskie czy na Lublin?
Tak, na województwo lubelskie, tak.
Na województwo lubelskie. Czy mogłaby nam Pani opowiedzieć w kilku słowach, jak ta dwunasta edycja przebiegała?
Dwunasta edycja odbywała się między osiemnastym a dwudziestym czwartym listopada. Odbyło się w naszym regionie, na Lubelszczyźnie, pięćdziesiąt sześć wydarzeń, w których zaangażowanych było dwudziestu ośmiu partnerów. I to były bardzo różne tematy dotyczące na przykład zakładania działalności gospodarczej, właśnie to już o czym wspominałam, pozyskiwania inwestora, pozyskiwania finansowania na założenie swojego biznesu. Tematy związane z prawem podatkowym, z księgowością, z zarządzaniem firmą. Bardzo dużo było tematów związanych z mediami społecznościowymi, z umiejętnościami miękkimi, na przykład w jaki sposób radzić sobie ze stresem, jak występować publicznie, jak mówić jak lider i liderka i motywować innych do działania. Było bardzo dużo takich merytorycznych i wartościowych szkoleń i warsztatów organizowanych przez znane osoby tutaj na rynku lokalnym, ale też ogólnopolsko, które mają duże doświadczenie, dużą wiedzą i chętnie się nimi dzielili.
I to była duża szansa dla uczestników, ponieważ te wydarzenia były bezpłatne.
Mhm. A jeżeli chodzi o uczestników, jaka byłaby Pani w stanie tak w przybliżeniu chociaż powiedzieć, ile osób mogło wziąć udział w takich wydarzeniach?
Ogólnie we wszystkich wydarzeniach w województwie lubelskim, no myślę, że około pięciu tysięcy.
Tak, tak mniej więcej. Mhm. Pięciu tysięcy.
Tak, tak, bo mieliśmy na przykład targi, y, Politechnika Lubelska zorganizowała targi, które też zrobiła pod szyldem Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości.
Mhm.
Na samych targach było około trzech tysięcy uczestników, także to są takie liczby. Bardzo duże było zainteresowanie tymi warsztatami. Niektórzy dzwonili i pytali, czy mogą się jeszcze dopisać, jak już brakowało miejsc. W rezultacie teraz planujemy powtórzyć niektóre wydarzenia, niektóre warsztaty, już nie w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, tylko po to, żeby te osoby, które nie miały możliwości się zarejestrować, mogły skorzystać z tego.
Mhm. A tak z Pani doświadczenia, większą popularnością, to tak na przyszłość, jeżeli ktoś chciałby w przyszłym tygodniu, w przyszłym roku zostać takim partnerem strategicznym Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, większą popularnością cieszą się wydarzenia typu jak wykłady, czy może szkolenia, warsztaty, targi, gdzie najchętniej zapisują się uczestnicy?
Mhm. Na te wydarzenia warsztatowe, na które mamy ograniczoną liczbę miejsc, to zdecydowanie bardzo szybko te miejsca się zmniejszają. Wykłady również, ale no jednak jak mamy ograniczoną liczbę osób, to, to wiadomo, że tutaj tych chętnych jest więcej.
I, i ta praktyczna, zdobycie praktycznej wiedzy, pewnych umiejętności chyba też jest dla uczestników bardziej.
Dokładnie. Właśnie tak, to jest bardzo ważne. Uczestnicy mieli okazję na przykład na warsztatach z wystąpień publicznych mieli okazję stanąć na środku, wygłosić mowę, otrzymać feedback od prowadzącego, więc to jest ważne, żeby też wiedzieć, co zrobiłem dobrze, jakie błędy popełniłem i co mogę polepszyć na przyszłość.
Mhm. Światowy Tydzień Przedsiębiorczości na pewno wymaga pewnego wsparcia merytorycznego. Jacy są główni partnerzy? Jakby kto odpowiada za, za, ten, za to wydarzenie?
Mieliśmy tutaj wsparcie również finansowe od partnerów głównych, sponsorów tego Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, którzy, niektórzy z nich również się angażowali jako organizatorzy wydarzeń. No i tutaj gdyby nie oni, to pewnie nie odbyłoby się to na taką skalę i w takiej formie, bardzo dobrze przygotowanej merytorycznie. Więc tutaj chciałabym podziękować tym partnerom głównym, którzy nas wsparli. Były to takie instytucje jak Samsung Incubator, Edge One Solutions, EduLab, a także Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego i Urząd Miasta. A ja z kolei reprezentuję firmę Huge Tech, która jest właśnie koordynatorem Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości w województwie lubelskim.
Czy w przyszłym roku też pani będzie organizować?
Prawdopodobnie tak, ale nie jest to jeszcze pewne, więc zobaczymy.
Dobrze, ale zapraszamy na przyszły tydzień, na przyszły rok do, na kolejne wydarzenie światowego. To już będzie razem trzynaste, tak?
Tak, oczywiście.
Trzynaste Światowy Tydzień.
Tak, już będzie trzynaste. Prawdopodobnie w trzecim tygodniu listopada, bo tak zazwyczaj się to odbywa, więc już można sobie planować jakieś wydarzenia właśnie na ten termin.
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.